W wodzie było zimno i coraz ciemniej, w miarę jak haczyk doczepiony do obciążonej ciężarkami żyłki pogrążał się w otchłani. No i proszę, rzekł robak melancholijnie. Zrobił ze mną co chciał. Tak to jest, jak jest się mniejszym, słabszym i umie się tylko pełzać. Kto inny pewnie by uciekł. Trudno jednak odpełznąć z jakąś sensowną prędkością. Rozejrzał się z nadzieją, ale wokół było całkowicie pusto, nie licząc kilku kijanek, które przemknęły w popłochu, przestraszone nagłym uderzeniem spławika o powierzchnię wody. Na szczęście kijanek robak nie musiał się obawiać. Co innego, gdyby były już żabami. Zimno tu i ciemno jakoś, chlipnął robak, któremu znienacka zrobiło się bardzo smutno. No i mokro. Dobrze, że my robaki umiemy długo wstrzymywać oddech, ale od tej wilgoci na pewno dostanę reumatyzmu albo się przeziębię. O, proszę! Podwodną ciszę przerwało donośne kichnięcie, a potem znowu zapadło milczenie. Robak kichnął jeszcze dwa razy i znowu zaczął nasłuchiwać. Cóż to za rzeka u licha, w której nie można znaleźć żadnej pomocy, nie mówiąc już o zwyczajnym towarzystwie. Nie dość, że zimno i mokro, to do tego nudno. Warknął gniewnie, gdyż smutek zdążył mu już przejść. Wytężył się i wrzasnął jak tylko mógł najgłośniej. Halo! Jest tu ktoś? Nudzi mi się! Przez chwilę czekał na jakąkolwiek odpowiedź, ale daremnie. Halo! Tu się tonie! Krzyknął.